Proszę Państwa, proszę przedstawcie się. Państwo są spoza Poznania w ogóle.
Tak, jesteśmy z Wronek, Jacek Janicki.
Zofia Wancetel, Wronki.
Irena Musielak, 57 lat.
Skubi Elżbieta, Wronki.
Grażyna Janicka, Wronki.
Tak, prawie komplet jest z powiatu szamotulskiego. I teraz wypada zapytać, jak długo Państwo chodzą mniej więcej, bo to jest dość sport nowy, jeszcze nie do końca popularny, więc może Pani powie, jak długo.
Ja chodzę już 1,5 roku.
Z jakim skutkiem, niech od razu się Pani pochwali.
No, bardzo dobrym skutkiem. Działa na wszystko. Taki człowiek jest taki luźniejszy, taki żwawszy, nie ma takiego otępienia.
No nie będę pytał, w którym miejscu Pani się czuje lepiej, ale ogólnie.
Ogólnie, na krzyże, nie, tak tego w ogóle fizycznie tak człowiek się dobrze czuje.
Puszcza Nadnotecka. To jest zielone zagłębie naszego terenu. Tam są naprawdę ścieżki do tego przystosowane. To jest natura. Natura stworzyła, my naturalnie się odmładzamy.
Wychodzimy o 7 rano. Poniedziałek, środa, czwartek z 9 km, pozostałe dni 7. I wracamy po 1,5 godziny.
Hop! Uwaga na sąsiadów, aby w bezpieczny sposób tę rozgrzewkę przejść. I robimy skłon w prawo. Hop! W górę! Hop! W górę! I w drugą. Hop! I hop!
Każdy powinien się przygotować do roli seniora, bo każdemu życzę, żeby kiedyś został seniorem. To wcale nie są złe życzenia, to są dobre życzenia i oby było to jeszcze na dodatek w zdrowiu.
Czyli życzymy za chwilę start, życzymy, ile pan chce, ten krótszy dystans czy dłuższy?
Nie no, dłuższy, dłuższy, dłuższy dystans.
To ile? 1,5 godziny starczy?
Znaczy, mam cichą nadzieję, że powinno starczyć 1,5 godziny.
Doskonale i do wewnątrz. Hop, hop. Krąży noga, doskonale.
Państwo na ten dłuższy czy krótszy dystans?
Na dłuższy oczywiście.
Co to znaczy oczywiście, bo to nie jest takie oczywiste.
No my tak, bo my od 5 lat już zajmujemy się Nordic Walkingiem, także idziemy na 10.
To jest ponad 10 Czyli Państwo jesteście prekursorami tego sportu.
Ale to przywieźliśmy z zagranicy. Z Luksemburga. Tam, kiedy pojechałam 5 lat temu, zafascynowało mnie to, że tyle w soboty, szczególnie w niedzielę, tyle starszych osób maszeruje z kijkami w parkach poza miastem. A stamtąd przywiozłam moje kijki. No i tak, jak czas pozwala, tutaj korzystamy z kijków, szczególnie jak wyjeżdżamy, czy nad morze, czy w góry.
Trzeba się ruszać, żeby nie zardzewieć.
I żeby nie było tłuszczu trzewnego <laughs> na brzuchu.
Startujących, uwaga!
Do startu. Wszystko punktualnie, jak w szwajcarskim zegarku. 234 osoby, przypomnę, są na starcie. Pamiętajcie, by po minięciu linii mety wejść za te maty.